Cześć, siemanczko, jestem Jor, dzisiaj nagramy kolejny film. Możecie zostawić lajka i suba. <coughs> Lecimy po 300 subskrypcji. <coughs> W końcu jest specjal na 200 subskrypcji. Tu już ten chips. Kamerzysta, może pokaż. Już jest podzielony. I co? Rozpoczynamy. Jeszcze przed tym możecie napisać serduszko dla kamerzysty. I my jemy.
Przynieść wiaderko? Jakąś miskę? Zżygam?
Chyba nie wymiotuję sobie. Trzy kawałki. No. Nie no, widzę tu. Dobra. Jeden ja, drugi kamerzysta.
Nie. No dobra. Widzowie, ale za moje poświęcenie zostawcie lajka i subskrypcję. 3, 4.
Przepraszam, że ktoś się odzywa w tle.